Uuu, jaka kula! Kula mocy. Gdzieś jakaś to krypta jest. Świetnie. Komitet powitalny. Super. Ach.
You still don't know, do you? What you are. Why you're here. What's the first thing you remember? What's your given name? Where were you born? You have no history. You and I were born from the same mother. You must have sensed it. She cannot see in your mind, but perhaps you can see into hers. A life of waking from one nightmare, only to find herself deep in another. I will set her free.
Nie. No wiesz co? I dostałem tylko pistolet. Okej. Pożywił się. Alice. Głowę zwiesił. Niemy. Juhu. Nie ruszali się, bo przywódca nie żyje, który sterował jego umysłami. Ich. Moment. Dobra. Po chwili zastanowienia dochodzę do wniosku, że ta gra chyba źle na mnie działa. Staje się okrutny. Bo ta dziewczynka mi mówi, żebym kill them all.
She was a very disturbed child. Terrible, debilitating nightmares, hallucinations.
Hysteria. She never had a chance at a normal life. It was Dissler who realized she was telepathic. He speculated that she was extremely sensitive to the negative emotions of people around her. We removed her from that chamber only twice.
Kill them all.
She was 15 when the first prototype was born. She was supposed to be comatose, but she started screaming when we induced labor and didn't stop until the liquid filled her lungs. There are plausible scientific explanations for everything that followed, but I think it was really just a question of hatred. It is the way of men to make monsters, and it is the nature of monsters to destroy their makers.
Nie gadaj więcej do mnie. Activate.
System analysis commencing.
They want to destroy her, but I think she's suffered enough. We put her in there 2 days before her 8th birthday.
Hej, otwieraj drzwi.
Error. No life signs detected.
She died 6 days after we pulled the plug.
Nie wykryto... No chyba nie umarła.
Release sequence complete.
This is how it ends. Alma. Ah!
Trochę wyrosłaś. Fu. Ubierz się. O! Cholera. <laughs> Nie lubię tego. Nie lubię. Nie trzeba było zadzierać z małą dziewczynką. Dobra, może zasejwuję? Rewelacja. To samo pomyśleli twórcy gry. Cześć! A, nie wspomniałem o tym, co podczas tej iluzji, że byłem w ciemności płomienie i te stwory mnie atakują. Ważna rzecz. On powiedział... <coughs> No, akurat nie bardzo to, ale <laughs> powiedział, że mamy wspólną matkę, a przecież jego matką jest Alma. Ja jestem pierwszym dzieckiem.
A teraz Alma. Fajne koszmary. Sprowadza na ziemię. Została wypuszczona. Teraz zaczyna się bawić. Nie miała tyle czasu z kim się bawić, to teraz będzie się bawić z nami. Jupi. 170 HP. Rewelacja! Boom! To, co było wtedy w snach tylko, wychodzi teraz do rzeczywistości. I bardzo łatwo zabić, ale jak uderzy, to trochę HP odbiera. Save. O, i to te generatory, które trzeba zniszczyć. Wsporniki elektryczne, energetyczne. Taka fajna beczuszka, nie można nikogo potraktować nią. Marnuje się. Zniszczymy wsporniki. O! Ha. Zniknęła mi broń. To jest właśnie ten super bohater, któremu znika broń, ma iluzję. Jakieś duchy go zabijają. Kaucjon. Aha.
Chyba to nie będzie stabilne zbyt długo. Wynośmy się stąd. Wow. To nie było przyjemne. No, rewelacyjny sobie moment wybraliście. Jeszcze ktoś? O, trochę amunicji. 37 pocisków. Dobrze, że je mam. To jest broń idealna na te duchy. Giń, mamuśko! Fajnie brzmią te wyładowania. A tu na pokładzie się pojawia. Wiecie co? Zostawcie mnie w spokoju, co? Mamuśko, to ja jestem. Czemu chcesz mnie zabić?